Jestem. Kochani, baranki będą miały spotkania w miłości, spotkania w miejscach publicznych, nawet łut szczęścia w miłości. Pokazuje mi się dla baranków, kochani, taka sytuacja, że mogą wyjść gdzieś razem do parku, do kawiarni. Właśnie mogą się cieszyć z tego, że te wszystkie miejsca zostały otworzone i mogą wyjść ze swoją sympatią gdzieś, zaczną wychodzić wieczorem, tu mi się pokazuje. No mamy jutro, moi drodzy, jutro jest 16, 17, 18, 19, 20. Albo czy jutro, albo w czwartek baranki mogą wyjść ze swoją sympatią, miłością, mogą się obudzić w nich ponownie jakieś uczucia. No zobaczmy. Baranki, rozkładzik, co on czuje do sympatii. Na razie baranki skupiają się na pracy. No i niestety są nieufne. Tu uważać, co czuje, co łączy z partnerem. Przejścia. Przejścia u baranka i u tego byłego u partnera, partnerki, czy kogoś, kim są zainteresowane. W życiu te przejścia ich łączą. Co ich dzieli? Taka niemożność podjęcia decyzji, co zrobić dalej. I karta rady na ten tydzień dla baranków. No zobaczmy, co mi się tu pokaże. Miłości. Baranki są nieufne, ale tutaj będą się kontaktowały. Nawet mogą dać komuś jakiś prezencik. Coś mogą sprezentować albo mogą coś fajnego dostać te baranki. Jakiś prezent. Coś mogą dostać, jakaś strzała amora może tutaj trafić baranki w tym tygodniu. Kochani, idziemy dalej. Za barankami mamy byczki. Trzy karty dla byka. Trzy karty dla byka. Byk. Byk jest po rozstaniu, przyblokowany. Zobaczcie. Depresja, dołek, byk chce być sam w tym tygodniu od 16 do 23 i blokada. Krzyż. Co czują? Tęsknią za byłym partnerem, chciałyby romansu, ale z tą osobą, z którą piszą, jest jakaś blokada. Zobaczmy trzy karty. No, tutaj mi się pokazuje, że mają ochotę na małe co nieco byczki, na jakiś romansik, ale też myślą o byłym partnerze i w tym tygodniu będą trochę przyblokowane na miłość. Kochani, idziemy dalej. Po byczkach mamy bliźniaki. Zobaczmy, trzy karty.
Bliźniaczki. Bliźniaki będą przeżywały relacje w domu, bo jest karta blokady przy domu, a więc tak, miłość tak, spędzanie czasu razem tak. Jeżeli same są bliźniaki, będą rozglądały się za stałym partnerem, partnerką, ale będą przypominały sobie wszystkie relacje rodowe z domu, które ich blokują w relacjach, w związkach. Właśnie to, co wyniosły z domu. Siedzą w przeszłości i są zablokowane, o czym mówi dwójka mieczy. A więc bliźniaki, tęsknota za tym, co było. Przeminęło z wiatrem. Bardzo nieufne bliźniaki w tym tygodniu będą załatwiały jakieś sprawy urzędowe. Miłość u bliźniaków pójdzie troszeczkę w odstawkę. Kochani, teraz mamy raczki. No zobaczmy. Raki. Raczki. Mój tato był rak. No zobaczmy. Raki. A dla raczków tutaj łut szczęścia, ale też przyblokowane. Zobaczcie, czemu tyle tych blokad w tym tygodniu. Chcę być sam. Raczek będzie siedział sam, jak ten niedźwiadek na skałce. No co tarot powie? Będą gotowe do nowej pracy, ale ta nieufność mi się pokazuje. Tu jest pokazana możliwość wyjazdu w przyszłym tygodniu z kimś, jeżeli raczki są. W miłości zazdrość, nieufność, sprawdzanie. Raczki będą miały trudny tydzień w miłości, niestety. Po raczkach mamy, kochani, lwy salonowe. No mam tutaj dużo znajomych lwów. Zobaczmy, co lwy w miłości będą miały w tym tygodniu. Będą myślały o podróży, o wyjeździe. Będą zmienne emocjonalnie, nawet będą myślały o jakimś romansiku, dosłownie o seksie. No, w miłości chciałyby się zakochać, ale być może są w innym związku. Być może boją się. Być może chciałyby, ale jest ten aspekt uwiedzenia, jest ten aspekt takiej nie do końca czystej gry w miłości u lwów. Będą kusiły lwy romanse i pokazuje mi się tutaj niestety zazdrość u lwów, ale też może być tak, że będą chciały zaliczyć romansik, bo tu jest karta romans pozamałżeński czy pozazwiązkowy. Lwy będą myślały o małym skoczku w boczek. Idziemy dalej. Wagi, kochane. Sprawdźmy waga. Trzy karty waga. Waga będzie miała cierpliwość, będzie tutaj myślała o poznaniu kogoś, będzie się zastanawiała, czy nie iść dalej i nie poznać kogoś do relacji stałej. Jeżeli jest sama, jeżeli ma związek, to umocnienie związku dla wagi, ale może być taka nutka zazdrości w tym tygodniu. Wago, uważaj, bo możesz być bardzo zazdrosna.
I waga będzie taka, przepraszam, mówię o pannie. Jeszcze raz, to jest dla panny. Mówię waga, a tak naprawdę myślę o pannie. Panny będą chciały stałej relacji, ale może zagościć zazdrość i będą na takim rozdrożu. Czy wejść w to głębiej, czy nie. Będą dążyły panny do stabilizacji. Będą czuły, chcę związku, chcę stabilizacji, chcę spokoju, chcę rodziny, ale będą zazdrosne. Wagi, teraz właśnie wagi, kochani. Wagi moje kochane. I proszę o udostępnienia, moi drodzy. Waga na ten tydzień w miłości. Od jutra do przyszłego tygodnia. Trzy karty waga. Zabawa w głowie wadze będzie chodziła. No tutaj bawienie się, radość. Hulanki, swawole, seksiki. Uważajcie, wagi, możecie się z kimś pokłócić. Jest karta uważaj na kłótnię, wago. No i niestety może być podstęp, uwiedzenie, odwołane spotkanie uwagi w miłości. A więc wagi, uważajcie, bo ten tydzień będzie taki wyjątkowo trudny dla Was. Kochani, po wadze, skorpionki, ja też jestem skorpionica. Patrzmy, co u skorpionic w tym tygodniu. I panów skorpionów oczywiście. Miłość, miłość. Jutro będą finanse, zdrowie, miłość. Miłość. O, wyjście, spotkania. Fajne rozmowy, dużo rozmów, ale skorpionica się będzie zastanawiała, wejść w to dalej, czy nie. Trochę smutna, zakochana, smutna i zazdrosna. Skorpionica może być zazdrosna, albo partner skorpionicy może być gdzieś zazdrosny o nią. Uważaj, skorpionico. No i tu mi się pokazuje możliwość wyjazdu. Też jest pokazana skorpionica na ten tydzień w miłości. Trzy karty. Możliwość jakiegoś wyjazdu krótkiego, będzie propozycja. Jest zalecana cierpliwość. Jeszcze raz cierpliwość i cierpliwość na niecierpliwego mężczyznę dla skorpionicy. A jeżeli skorpionie jesteś mężczyzną, to uzbroj się w cierpliwość ze swoją partnerką czy potencjalną partnerką. No, kochani, mamy strzelce, strzelczyczki. Trzy karty dla strzelczyka z Lenormand. Uf, namiętna miłość, emocje. O matko, zobaczcie, jakie połączenie. Miłość, taka szczera, prawdziwa, namiętna, burza emocji i serduszko. Mocne emocje u właśnie strzelca.
Ale też będą jakieś załatwiania spraw urzędowych i w domu jakieś nieprzyjemności, co może odciągać ciut od tej miłości, tak? W partnerstwie bądź wyrozumiały, wyrozumiała dla partnera, ale to też jest tu dobre rozmowy, korzystne rozmowy dla strzelców. Poprzez rozmowy możecie umocnić swoją relację, strzelce. Kochani, dajcie tu lajki. Oglądacie, chociaż polubcie ten kanał, subskrybujcie ten kanał. No i proszę, moi drodzy, no subskrybujemy, lajki, co Was to kosztuje? Nagrywam Wam te horoskopiki tu gratis. Dla Was, to przynajmniej dajcie łapkę w górę, lajka i subskrybujcie kanał. No, do przodu, jeden like, 11 osób ogląda, każdy niech chociaż da tego lajka. Kochani, po tych naszych strzelczykach mamy koziorożce. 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 Jestem tutaj z Wami, koziołki, matołki moje. Koziorożce będą potrzebowały troszeczkę ciszy, zwolnienia, pobycia samemu. Zobaczcie, tu jest izolacja u koziołków. Będą się izolowały, potrzebowały pobyć same z sobą, czy są w związku, czy są same. To będzie taki okres na przemyślenia dla właśnie koziorożców, kochani. Kochani, idziemy dalej. Idziemy dalej. Koziorożec. Wodniczki! Oj, wodniczki będą chciały romansiczku, zobaczcie. A tutaj będą miały możliwość romansiku, będzie kusił ich romans. Nie wchodzić w to, bo nic z tego nie będzie, tylko kłótnie, nieprzyjemności. Unikajcie, wodniki, tego romansu, bo tu może być oszustwo. Niestety, wodniki, jak ja widzę takie połączenie kart, przyjdzie ktoś z propozycją romansu, ale pamiętaj, nie będzie to dla Ciebie dobre. Nie będzie dobre. I kochani, 10 osób ogląda, no dajcie chociaż tutaj lajka, komentarz zostawcie i subskrybujcie ten kanał. Nagrywam Wam tu horoskopiki raz na tydzień, raz na miesiąc. I ja Wam powiem, że ja to robię dla Was, chociaż dajcie te lajki, polubcie i subskrybujcie kanał. Wracajcie. Kochani, idę dalej. Po wodnikach ostatni znak zodiaczku, ryby, rybeczki moje. Rybki, 3 karty.
Ryby będą myślały o wyjeździe gdzieś nad morze, będą rozmawiały o tym wyjeździe, o takim miłym czasie, będą przeżywały drugą miłość. Albo jeżeli nie mają tej miłości, będą marzyły o takiej miłości. No zobaczcie, będą tutaj w stanie zakochania. Wejdą w taki stan, chcę kochać i być kochany. To będą przeżywały rybeczki nasze. Jeszcze trzy rady z tarotka. I kochani, chociaż polubcie tutaj, dajcie łapki w górę. Polubcie, subskrybujcie kanał, jeżeli chcecie więcej tych horoskopików. Jak nie, to nie. No i trzy rady dla rybek. Rybki. Jeżeli zostałyście zranione, musicie to przetransformować. Jeżeli boicie się kłamstwa, jeżeli byłyście zranione, to musicie przejść przez tą śmierć, przez tą transformację duchową. Potrzebujecie troszeczkę czasu, ale jeżeli dojdziecie do siebie po tym czasie, będziecie gotowe na miłość, na spełnienie życzeń i na taką relację, jaką będziecie chcieli. A więc moi drodzy, wszystkiego dobrego na ten tydzień, od jutra, od tej niedzieli do przyszłej niedzieli Wam życzę. Wszystkiego dobrego, pięknego czasu zakochania Wam na wiosnę życzę. Miłości w sercu, szczęśliwej, nieszczęśliwej, jak to mówi moja taka mentorka pani Ewa. Miłość szczęśliwa, nieszczęśliwa, ale kobieto, mężczyzno, kwitniesz! A więc kochani, buziaczków moc, jutro nagranko, karty rady będą i będą też, horoskopik będzie na finanse i na zdrowie na ten tydzień dla każdego znaku zodiaku. Dziś wieczorem jeszcze nagram jedną transmisję o relacjach, o związkach, ale to później. Pa, pa!